Dina, wstawaj, jedziemy na casting. Wstaliśmy o piątej rano, żeby o jedenastej być w Łodzi na castingu filmowym.
Dinusia była bardzo zażenowana tą wczesną porą, więc dotarła wypoczęta i gotowa do pracy.
Ale całą podróż przespała, Na początek ekipa filmowa poprosiła, żeby Dina pokazała, jak na komendę przybiega i siada w wyznaczonym miejscu przed kamerą.
A potem przyszła pora na szczekanie. Na co dzień Dina rzadko szczeka, więc ewidentnie musiała się najpierw rozgrzać.
Następnie zrobiłyśmy mały pokaz sztuczek. Dina dała czadu i zachwyciła wszystkich.
Potem była jeszcze scena, gdzie Dina musi się rozglądać.
Więc
za pomocą zabawki kierowałam jej wzrok w prawo i w lewo. Dina totalnie rozkochała w sobie całą ekipę. Reżyser nie przestawał się uśmiechać, zachwycał się nią i tym, jak pięknie reaguje na komendy.
Na koniec nawet kamerzysta odłożył swój sprzęt i dołączył do zabawy z Diną. Teraz zostaje nam tylko czekać. Jak myślicie, Dina zgarnie główną rolę?